Czy psy widzą duchy? Możemy na internecie znaleźć mnóstwo historii, w których świadkowie zeznają, że ich psiaki wyczuwają duchy. Zwykle takie zdarzenia mają miejsce w nocy, aczkolwiek nie tylko. Często właściciele czworonogów zauważają, że ich pupil dziwnie się zachowuje, na przykład biega w kółko, jakby kogoś okrążał głośno, przy tym szczekając, lub patrzy się w jeden punkt, jakby kogoś widział. Czasami ucieka z piskiem i podkulonym ogonem. Takie sytuacje mają miejsce najczęściej po śmierci kogoś bliskiego, na przykład byłego właściciela psa. Świadkowie takich wydarzeń najczęściej twierdzą, że psiaki merdają ogonem, łaszą się do kogoś niewidzialnego lub nawet idą kawałek za takim duchowym bytem. Przez jakiś okres czasu po śmierci ukochanej osoby psa, ten regularnie czeka na nią i zawsze o godzinie jej powrotu z pracy zachowuje się tak, jakby ta osoba autentycznie nadal wracała do domu. Na uwagę zasługują również sytuacje związane ze śmiercią psa, następującą zaraz po śmierci właściciela lub bezbłędne trafienie zwierzaka na grób ukochanego człowieka. Być może to jego dusza prowadzi naszego pupila właśnie w to miejsce. Znalazłam na internecie bardzo ciekawą historię na ten temat. Pochodzi z forum zjawiska paranormalne.pl i została opisana przez Sleepy 1108. Historia ta jest autentyczna i wydarzyła się kilka lat temu. Nie dbam o to, czy ktoś uwierzy w tą opowieść, po prostu chcę to gdzieś uwiecznić, żebym nie zapomniał o tym do końca. To wydarzyło się z 6, może 7 lat temu. Nasze życie toczyło się całkiem normalnie, jak w każdym domu, aż do pewnej nocy. Od zawsze dzieliłem pokój z moją siostrą. Dzięki temu oboje byliśmy świadkami tego, co działo się w naszym pokoju. Mieliśmy i mamy do tej pory psa, który śpi w naszym pokoju. Czasem na moim łóżku, a czasem na siostry. Zaczęło się to od niewinnych odgłosów. Coś jakby ktoś o bosych stopach spacerował po domu. Jakie było nasze zdziwienie, kiedy następnego dnia okazało się, że nikt z rodziców nie wychodził z sypialni w nocy. W przeciągu kilku dni i nocy zaczęliśmy powoli lekceważyć kroki. Wtedy dziwne rzeczy stały się natarczywe. Nie chodzi mi o to, że zobaczyliśmy ducha. Zabrzmi to głupio, ale po prostu czuliśmy jego obecność. Pewnej nocy siostra ni stąd, ni zowąd zawołała do mnie: Zapal światło! Szybko! Niesamowicie się wystraszyłem i zrobiłem jak kazała. Była blada jak ściana. Powiedziała mi, że ktoś się nad nią pochyla za każdym razem, gdy próbuje zasnąć. Zamarłem. Tej nocy poczekałem, aż siostra zaśnie przy zapalonym świetle, zgasiłem je i sam poszedłem spać, chociaż nie mam bladego pojęcia, jak mi się to udało pomimo tylu wrażeń. Przez kilka następnych dni siostra miała problemy z zasypianiem. Zdałem sobie sprawę, że w mieszkaniu kroki cichły, kiedy siostra wyczuwała obecność przy swoim łóżku, ale niestety na tym to się nie skończyło. Którejś nocy, oprócz tego dziwnego przeczucia mojej siostry, usłyszeliśmy kroki bosych stóp.
Tym razem w naszym pokoju. Bez wahania włączyłem światło najszybciej, jak tylko to było możliwe. Patrzyliśmy na siebie z siostrą przerażonymi oczami. Prawie w tym samym momencie spytaliśmy się: Ty też to słyszałeś? Tej nocy na moim łóżku był mój wcześniej wspomniany pies, na którego zwróciliśmy uwagę po chwili, a konkretnie w momencie, kiedy znów usłyszeliśmy kroki w naszym pokoju. A to dlatego, że pies też je usłyszał. W dodatku, nie wiem, może się mylę, nie znam się na tym. Pies sprawiał wrażenie, że widział, kto spaceruje po pokoju. Ze sterczącymi uszami obserwował miejsce, z którego pochodził dźwięk. Kiedy źródło dźwięku się przemieszczało, pies powoli przekręcał głowę, jakby widział, w którym kierunku zmierza postać. Nagle kroki ustały, a pies szybko skierował głowę w stronę mojej siostry. W tej samej chwili siostra poczuła to samo osaczenie, co kilku poprzednich nocy. Pies nie opuszczał uszu ani nie spuszczał wzroku z mojej siostry. Nagle to coś zniknęło, w każdym bądź razie dało nam spokój tej nocy. Poznaliśmy to po psie, po prostu położył się i usnął. Stwierdziliśmy z siostrą, że więcej dowodów nam nie trzeba. Następnego dnia opowiedzieliśmy o tym mamie. Jak można było się spodziewać, podeszła do tego bardzo sceptycznie i podsumowała to słowami: Strasznych filmów się naoglądaliście. Ale zostawiła ziarenko nadziei, bo powiedziała jeszcze, że może babcia będzie mogła coś na to poradzić. Mieliśmy wtedy dużo szczęścia, bo akurat w tym samym dniu babcia zrobiła nam niezapowiedzianą wizytę. Gdy opowiadaliśmy jej o tym, nie wyglądała ani trochę na znudzoną. Nie miała nas za idiotów. Wysłuchała nas na poważnie i powiedziała, żeby się nie bać, bo czyjaś dusza zbłądziła ze ścieżki światła. W sensie, że nikt nie zapalił zmarłemu znicza na cmentarzu i szuka pomocy. Poradziła nam, żebyśmy odmówili dziesiątkę różańca w intencji zbłąkanej duszy. Zadziałało od razu. Zmawialiśmy po dziesiątce jeszcze przez kilka następnych dni, na wszelki wypadek. W każdym bądź razie odgłosy, dziwna namacalna obecność i niepokojące zachowania psa nigdy więcej nie wróciły.